Siemano dziki, mam dzisiaj dla Was kolejny tutorial. Będzie on dotyczył, jak zrobić Waszą misję trochę bardziej przypadkową, randomową, bo zapewne spotkacie się z taką sytuacją, że kiedy będziecie robić różne misje w edytorze, kiedy je skończycie i później będziecie próbować w nie grać, na pewno będziecie w stanie powiedzieć, gdzie mniej więcej będzie przeciwnik, no bo sami go tam umieściliście, prawda? No więc teraz Wam pokażę, jak zrobić przypadkowe patrole. No więc stworzę na razie gracza swojego. Oprócz tego stworzę drużynę, piechotę, Fire Team. I ta drużyna czteroosobowa będzie patrolować. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Klikamy oczywiście ikonkę od waypointów, zaznaczamy lidera i klikamy dwukrotnie przed nimi i mamy pierwszy waypoint. Ustawmy tutaj ostatnią opcję Open Fire, Speed, czyli prędkość damy Limited, czyli bardzo wolną. Formacja to już nie ma aż takiego dużego znaczenia. Oraz zachowanie damy Safe, czyli że teren jest bezpieczny, także nie będą chodzić z podniesioną lufą, tylko z bronią przy klatce piersiowej schowaną. Teraz najważniejsze, tutaj mamy taką opcję, która nazywa się po angielsku Placement Radius, czyli to jest promień, w którym ten waypoint się pojawi. Ustawmy może 100. Kliknijmy OK i teraz zobaczmy, jak to wygląda. Teraz pojawiło się wokół tego waypointu kółko i kiedy włączymy preview, ten waypoint pojawi się nie bezpośrednio w tym miejscu, tylko w przypadkowym obszarze, w tym kółku, w tym obszarze. Teraz zrobimy jeszcze coś takiego. Klikamy na ten waypoint, mamy placement radius 100 i tutaj w timeout dodamy 20, 30 i 40. To znaczy, że od 20 do 40 sekund ta patrolująca drużyna zatrzyma się w tym waypoincie w obszarze tego kółka.
Teraz dodamy kolejny waypoint i ustawimy to samo. Placement radius 100. Tutaj dodamy 2, 3, 4. To już możemy, te opcje możemy zostawić bez zmian, bo będą się przepisywać z tego pierwszego waypointu. I zrobimy takich waypointów 4, myślę, że wystarczy. Tutaj damy kolejny. I teraz ostatni waypoint damy zaraz koło tego pierwszego waypointu i zamiast waypointu move, czyli ruchu, damy waypoint cycle, czyli zapętlenia. Po polsku to chyba tak będzie. Ustawiamy go koło tego pierwszego waypointu i teraz widzimy, mamy cztery kółka mniej więcej w tym samym rejonie, co oznacza, że pojawią się w tym rejonie cztery waypointy przypadkowo w przypadkowym miejscu i ta drużyna będzie wokoło tych czterech waypointów patrolować, tak jakby tą okolicę. Oczywiście można by to zrobić większy obszar, na przykład żeby to całe miasteczko objęło, bo możemy jeszcze to bardziej rozszerzyć, na przykład na całą mapę, jeżeli chcielibyśmy bardzo przypadkową misję. Ale myślę, że tak mniej więcej waypointy około 100, czasami nawet mniej w mniejszych lokacjach wystarczą, aby ten patrol w miarę realistycznie wyglądał. Czyli ta drużyna będzie patrolować wokół tego kompleksu wojskowego, który jest tutaj na mapie. Kliknijmy preview i zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Move 100 meters, front.
Mamy naszą drużynę. Jak widać, lider już ruszył, a ci za nim zaraz będą podążać. Przyspieszę może trochę to. Dam 4 razy przyspieszenie i zobaczymy, gdzie oni powędrują. W każdym razie będą gdzieś w okolicach tego kompleksu tutaj patrolować. Jak widzimy, pierwszy waypoint zaraz tutaj na zewnątrz był. Czasami może się tak zdarzyć, że na przykład waypointy będą koło siebie, także Czasami mogą te patrole tak dziwnie wyjść, ale przeważnie, jak widzimy teraz, już idą do kolejnego waypointu gdzieś w przeciwnym kierunku. Akurat tym razem w kompleksie się ten waypoint znalazł. Zobaczymy, gdzie jest trzeci waypoint za chwilę. Także mam nadzieję, że Wam trochę pomogłem z tym tutorialem. Myślę, że teraz trochę lepiej będzie się Wam grało w swoje własne misje. No, ten trzeci waypoint tutaj też <laughs> przed kompleksem. Zobaczymy, gdzie jest czwarty. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłem z tą misją. I w sumie też niedaleko ten trzeci waypoint był. Ale dobra, spróbujemy troszkę większe zrobić te waypointy. Dajmy 200. A i przy okazji pokażę Wam, jak łatwo można zrobić kilka takich patroli. Cycle jest... W waypoincie cycle nie trzeba promienia wpisywać. Przytrzymajmy Shift, kliknijmy na lidera i mamy już wszystko zaznaczone razem z drużyną i razem z waypointami. Najeżdżamy kursorem na lidera, klikamy Ctrl-C, czyli kopiuj. I teraz w jakimś innym miejscu klikamy Ctrl-V. I mamy dwa takie składy. Te waypointy też można sobie przesunąć w dowolne miejsce, także nawet drużyna może zaczynać tutaj, a waypointy mogą być w zupełnie innym miejscu. Także zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało. Myślę, że troszkę lepiej. Od razu przyspieszę. To jest ta druga drużyna. Tu jest pierwszy waypoint. No i teraz widzimy, idzie troszkę dalej koleś. Także faktycznie rozmiar tego obszaru troszkę pomógł w tym patrolu. Także teraz troszkę realistycznie to wygląda, że nie siedzą cały czas w tym samym miejscu.
W sumie nawet dość duży kawałek od tego obiektu odszedł, ale w sumie to nie przeszkadza w niczym. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądnięcie tutoriala. Mam nadzieję, że Wam troszkę pomogło i zobaczymy się już niedługo. Pa, pa!